Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Prymitywnie. Wiem, że lubicie. Dzisiaj wyjątkowo będzie rebusik. Rebusik. I teraz macie za zadanie przy wykorzystaniu dokładnie trzech kresek zrobić z tego pułapkę na myszy. Musicie sobie przypomnieć, jak wygląda pułapka na myszy. Myślę, że chociażby stara dobra bajka Tom i Jerry może Wam pomóc. Zastanówcie się. Trzy kreski, żeby zrobić z tego skuteczną pułapkę na myszy. Okej, ja też na początku nie wiedziałem. Raz, dwa, trzy. <laughs> Miau.